Ladies and gentlemen, let me see. Wprowadzasz chaos. Porozlewane, popieprzone, cofam te dania. Zejdź mi z oczu, bo jest mi wstyd. Tatary! Dostaję najpierw ciepłe danie, które czeka na zimne tatary. W mojej kuchni!
Drugie dania!
W moim przepisie jest za mało mąki. Tak! Podjęłaś decyzję samodzielnie.
Bałam się, że...
Bałaś się!
Już pierwsze słowa szefa mocno wystraszyły kucharzy.
To będzie największa tragedia w historii piekielnej kuchni.
Co to się stało? Szef próbował groźbą, prośbą, aż wreszcie zrozumiał.
Was trzeba nauczyć podstaw! Podstaw, podstaw, podstaw!
Szef Bryś zaczął z wysokiego C.
Nie rozumiem.
Nie rozumiem tego.
Nie od razu, ale do kucharzy w końcu dotarło.
Tak jest, szef.
I w piekielnej kuchni zapanowała atmosfera zgody i serdeczności.
Ty, orzeł ci się na plecach zrobił, ty, Zenek. Co? Zobaczcie, orzeł mu się na plecach zrobił.
Emila, ty to jesteś jak czarny kot. Kto cię spotka, ten ma pecha. Dzięki.
Dobra, potrzebuję dwa jego mać, trzech DiCaprio i dwie Kate Winslet.
Proszę Państwa, no ceny rosną. Tak, ceny, proszę Państwa, rosną. Ja sobie zdaję z tego sprawę, że ceny rosną, ale musicie mieć Państwo świadomość, że jak rosną wynagrodzenia, to niestety rosną też i ceny. Dlaczego? Bo przedsiębiorcy podnoszą ceny, dlatego że im wzrastają koszty. Jak im wzrastają koszty, to oni sobie starają się to zrekompensować wzrostem cen. To są niestety normalne mechanizmy gospodarcze. Nic nie zdołamy na to poradzić. Ale przynajmniej...
Pani kierowniczko, ja to wszystko rozumiem. Ja rozumiem, że wam jest zimno, ale jak jest zima, to musi być zimno, tak? Pani kierowniczko, tak jest odwieczne prawo natury.
Do szkoły pan chodził, nie?
No.
No, świnia jest hodowlana? Świnia?
Znaczy...
No. Lepiej zawsze pomyśleć.
A że hodowlana.
No, hodowlane.
To koza.
Koza nie ma rogów?
Nie no, ma. To...
To jaka odpowiedź, panie Andrzeju? Lepiej się skupić.
Owca?
No, owca nie ma rogów, panie Andrzeju. Owca?
Znaczy, no to krowa.
Spokojnie. No, krowa ma rogi.
No to...
Nie ma, a pytanie jest nie ma, prawda?
No, ale to mówiłem, że świnia.
Ale w pytaniu ma pan napisane hodowlane.
Aha.
Hodowlane. Bo pan chodził do szkoły, tak?
No tak, ale bo, kurczę, trudne z tym.
I to chyba niedawno, jak sądzę.
No niedawno, ale że...
Które zwierzę hodowlane nie ma rogów?
No właśnie z tym hodowlane, wie pan. Krzysiu, bo...
A świnia nie może być hodowlana? No może chyba, panie Andrzeju.
No to ja mówiłem, że świnia, świnia!
Kto, ja? Ale pan chyba nie do mnie.
Nie, no, znaczy odpowiedź jest, że świnia.
A myślałem, że pan mi chce obrazić.
Nie no, panie Krzysztofie, nie, no gdzie?
Nie? No nie, tylko tak się chciałem upewnić, dobrze. Czy to nie ja?
Nie.
A odpowiedź?
Świnia.
Tak jest!
<laughs> No.
Poproszę te koperty na środek. Wszystkie, wszystkie poproszę.
Jak?
Wszystkie koperty na środek.
Nie?
Ja sobie ułożę.